Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czwartym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Granny 2. Zostawcie mi tu przynajmniej ponad 48 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 8000 subów. I jeszcze jedno, chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Musi, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kejdana Podłoga Białego, pozdrawiam Szajbusia, pozdrawiam Jakuba Germandera, pozdrawiam Młody z Gdyni, pozdrawiam Michalinę Banaszek, pozdrawiam Misię, pozdrawiam Ziomka Adiego, pozdrawiam Sebastiana 050 myślnik Ed2T, pozdrawiam Nardesiaka, pozdrawiam Jakuba Szymanka, pozdrawiam Handusa, pozdrawiam Watrikusa, pozdrawiam Agoro Piotra Antonin 6644, pozdrawiam Filipę Kmewajfu, pozdrawiam Galeckiego, pozdrawiam kiedyś Smalen Godność, pozdrawiam Barbeku, pozdrawiam Recha, pozdrawiam Przystojnego Podługa Szefito, pozdrawiam P3S3K9, pozdrawiam Wiatrakusz, pozdrawiam Jadusa, pozdrawiam Zwyrolexa, pozdrawiam SMJ, pozdrawiam Zwyrolexa, pozdrawiam Jadusa, pozdrawiam Bolo, pozdrawiam Pszczółka, pozdrawiam Natalię Mroczkowską, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Laurę Węgierek, pozdrawiam Agrohodowcę, pozdrawiam Mixmara Gamesa i pozdrawiam Semka Piotra Kuzińskiego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elowe tu Konci się na kółkach i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz mi się wydaje, że uzupełnimy tą misję tutaj w tym Granny 2. Jestem w łóżku, ale to mi nie przeszkadza. Dobra, idziemy. Jakoś będę musiał tutaj tymi palcami sterować, żeby jakoś się stąd wydostać. Dobra, wchodzimy na górę, ale pewnie straszni dziadkowie i tak mnie przyuważą. Nie, nie.
I straszna babka mnie od razu przyuważyła. Nie miałem szans gdziekolwiek się schować. Zobaczcie, oni mnie już namierzyli. Po pierwszym dniu. Ja nawet nie znalazłem dobrego przedmiotu, a oni już mnie znaleźli. Dobra. Teraz chyba wiem, co robić. Może teraz coś zrobię. Dobra. Tutaj, tutaj. Dobra, dobra, uciekamy, uciekamy. Nie, nie zdążyłem. Ja to niosłem prosto do pająka. A ona mnie przyuważyła. Menda jedna. Dobra, postanowiłem, że nie będziemy tego wstrzymywać. To nie jest żaden challenge, to po prostu zwykła gra i tyle. Challenge z tej gry zrobię, jeżeli nie wyjdę z domu w ciągu 5 dni. Dobra. I znowu na górę muszę iść. Dziadek pewnie o tej porze idzie spać trzeciego dnia, więc będziemy mieli szansę zabrać mu klucz albo coś takiego, bo w czwartym dniu, z tego co wiem, to on się budzi i będzie mnie łapał. A jak bronią mnie złapie, to już umarł w butach. On nie śpi! Zobaczcie, on nie śpi! Oj! I jeszcze babka mnie przyuważyła. Kurde, jak to szybko się ten filmik skończy. Miałem zabrać tego kurczaka do pająka, ale i tak nie zabiorę go, ponieważ mnie oni zauważyli. Może teraz pójdzie spać? Ja nie wiem, jak im się ten grafik układa, ale oni mnie w każdym grafiku łapią. Oni wszystko mają dobrze zaplanowane. Proszę robić i tyle. Te wielkie dzięki. Straszny dziadek od razu już mnie przyuważa. Jakiś ma włączony tryb, do którego nie mogę się zbliżyć. Genial. Tutaj jest.
Tutaj, tutaj. Uciekaj, uciekaj. Country. O, tutaj. Doorbook. <clears throat> Może jest szansa, że mnie nie przyuważy. Szósta minuta. Dobra, ona już se poleciała? Nie, nie poleciała. Jak to? Ona jak pająk jest. Przyuważyła mnie jak pająk normalnie. Pod łóżkiem, zobaczcie, no to hit po prostu. Dobra, mi się wydaje, że to trzeba kliknąć tutaj, pominąć i tyle. Dobra, ostatni dzień, widzowie, ale mówię, to jest nie fair. Ja nawet żadnych przedmiotów nie znalazłem w ciągu tych kilku dni, bo już straszni dziadkowie mnie przyuważyli. A dziadek tylko ciągle krzyczy geniua. A ta już krzyczy where are you?
I see you.
I see you. Dobra, tutaj nie powinna mnie znaleźć. Z taśmą klejącą w ręku będzie wszystko jedno. Dobra. To tu robimy se tutaj. Piece of picture. Byle żeby tutaj dziadka nie było. I nie ma.
Where are you?
Ona gdzieś tu musi być. Dobra. Tu są monitory. Widzimy podgląd z całego domu. Babka jest tu, blisko mnie. Ej, drzwi się zamknęły. Security. A tylko oni mają klucz. No, mówiłem, że oni mają klucz i że to otworzą sobie bez problemu. Kurde, ale zamknięty byłem na spust, jak nie wiem. Dobra, ta straszna babcia normalnie jak pająk wyglądała, że się skradła pod łóżko i znalazła mnie. Tak po prostu. Dobra, ośmiornica mnie pożarła. No to wiemy, że na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobało wam się mój jakże przefajny oto odcinek z hashtag czwartego odcinka z Granny 2, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa, mordy, miłego dnia wam życzę.